Siema. Dzisiaj zrobimy, to znaczy bardziej tak, pokażę Wam, jak zrobić taką rurkę na dachówkę, obróbkę dookoła tej rurki. Tutaj przygotowałem rurkę felcowaną w kawałek blachy i teraz to tutaj wszystko ładnie wpasuje. Wystarczy nam coś takiego, bender i trochę wyobraźni i lecimy. Dobra, pokażę Wam, jak zrobić, ponieważ można ten element zrobić już na gotowca na warsztacie, ale ja Wam pokażę, jak go zrobić, gdy nie ma tej do końca pewności z wymiarami. Czyli mamy płaską blachę, założyliśmy sobie na rurkę, musimy wiedzieć, gdzie kończą się dachówki. Dachówka jest tutaj jedna i jest dachówka, o, tam dosyć daleko, czyli to będzie ta. Ustawiamy, żeby było prosto i zaznaczamy sobie tę linię tutaj, nie trzeba na zero, można lekko odjechać. Myślę, że tutaj gdzieś ta druga kreska. Dla pewności jeszcze możemy zmierzyć sobie odległość między dachówkami. Jest 570 na 0, śmiało można zrobić 550. Ile wychodzi nam tutaj? Jakieś 550, 560. No dobra, teraz odstawiamy boczki i lecimy dalej. Teraz co musimy wiedzieć? Ta blacha będzie leżała na tej łacie tutaj, więc musimy znać wysokość od łaty do góry dachówki. Ja bym dał 50. I tutaj z tej strony to podniesiemy. Tutaj damy troszkę mniej, bo jest ta dolna dachówka, więc damy tu 40. I stąd musimy wyjechać na 0, słuchajcie. I to jest ważne, czyli od 50 robimy takiego klina do zera tutaj. Jeszcze trzeba zaznaczyć tutaj tą linię, gdzie ma być przegięcie w dół. Obróbka tak tego typu musi wyglądać w ten sposób. Czyli tutaj Tył wchodzi pod dachówkę, a góra wchodzi na dachówkę. Tak. I to sobie musimy umieć wyobrazić. Tutaj później będzie przód przegięty i fale do dachówki dostosowane. Tu będzie tył podniesiony. Więc to są nasze wymiary, które przed chwilą mierzyłem. Na razie sobie, żeby zrobić to benderem, musimy, wiadomo, odgiąć cały bok, później ściąć skos i dopiero ścinać te od zewnątrz, wyginać po kolei te tutaj gięcia. Więc najpierw podnosimy sumę tych pól do góry. Jeszcze sobie przypasujemy to tam, jak to będzie wyglądało. Zaznaczymy przód i potem ścinamy skosa i od zewnątrz robimy gięcia benderem po kolei. Let's go. Ok. Odgiąłem sobie boki. Wszystko się zgadza. Weszło między dachówki. I teraz ten tył musi zejść tu na dachówkę. Przód praktycznie jest na zero. Można centymetr sobie unieść. I odtąd będziemy mierzyć nasz skos. W sensie robić tego klina. Zaznaczamy sobie też linię, gdzie chcemy mieć przegięcie frontu. Ważne jest, żeby ustawić go prosto, żeby nie szedł nam ze skosa. Ja bym zrobił to tu i tu. I to będą nasze kliny. Potem odstawimy sobie jeszcze tył, położymy front i wytniemy falę pod dachówkę. No dobra, mamy gagatka takiego tutaj. Wejdźmy, zobaczmy, co to. Czekajcie, przerwę wam sobie na chwilę. Odłożę was, ja tu wcisnę. Tak to wygląda na tą chwilę. Teraz bierzemy rysik, rysujemy falę. Wycinamy falę i przykładamy.
Po kolei sobie powolutku sobie dopasowujemy tą naszą obróbkę do tych fal na dachówce. Wycinamy. A więc tak, fale wycięte, tył odstawiony. Mam rurkę troszeczkę musiałem przyciąć i założyć klamry. Oczywiście przymierzyłem wcześniej. To była tylko formalność. Generalnie siedzi jak ta lala. Siedzi jak ta lala. Oczywiście szerokość tej blachy to jest uzależniona od umiejscowienia rurki względem dachówki. Czyli jeżeli akurat na środku dwóch dachówek wychodzi, to muszę zrobić taką szeroką. Jeżeli jest w środku dachówki, to mogę zrobić wąską blaszkę i cały system zawsze działa podobnie. Teraz zakładam dachówki dookoła, zawijam rurkę do środka i temat zamknięty. No dobra, podsumujmy teraz. Takie rozwiązanie, które stosuje się tutaj w Skandynawii, w Szwecji zawsze, czyli blachy wychodzą na dachówkę i tylko tylnia część wchodzi pod spód. Chciałem poznać waszą opinię, wasze zdanie, bo wiem, jak w Polsce to wygląda, wiem, jakie są konsekwencje tych rozwiązań. Tutaj, szczerze mówiąc, powiem Wam, że rzadko się spotykam, żeby przez tego typu obróbkę gdzieś coś pod spód wleciał jakiś syf, zapchało się przez to i później doszło do jakichś przecieków i tak dalej. Więc ja jestem ciekaw, co wy o tym myślicie i oczywiście dialog i jakiś sensowną rozmowę. Zapraszam i życzę miłego dnia.